Na skrzydle budynku koszarowego, na każdej z kondygnacji, znajdowały się ustępy. Przyjmowano liczbę urządzeń sanitarnych zależną od ilości korzystających żołnierzy. Jedno oczko ustępowe i 1 metr bieżący ściany pisuaru na 10 oficerów. Jedno oczko ustępowe i 1 metr bieżący ściany pisuaru na 30 szeregowych. Ustęp został wykonany w formie betonowego koryta, na którym pierwotnie umieszczano siedzisko wykonane z twardego drewna nasączonego gorącym olejem lnianym. Otwory sedesowe były zamykane drewnianymi pokrywami. Siedziska były oddzielone od siebie drewnianymi ściankami o wysokości 180 cm. Pisuary były umieszczone wzdłuż ścian wyłożonych nieprzepuszczalnym materiałem do wysokości 1,5 metra.
W szczelnym połączeniu ze ścianą pisuaru instalowano korytko podłogowe z materiału nieprzepuszczającego wody. Otwór odpływowy w rynience był nakryty sitkiem. Stosowano pisuary bezwodne z patentowym rozwiązaniem syfonu z membraną olejową. Projektanci fortu dbali o komfort załogi. Tutaj widzimy relikty pisuaru, który był przymocowany na ścianie. Znajdował się w niewielkiej odległości od stanowiska bojowego. W podziemiach fortu znajdował się szczelny zbiornik na nieczystości, szambo. Jego rozmiary przyjmowano według wskaźnika pół metra sześciennego na osobę rocznie. Przewidywano czyszczenie zbiornika do 3 miesięcy przy pomocy wozu asenizacyjnego. Kanał wentylujący był wyprowadzany aż nad stropodach fortu.